Agata Witkowska, doświadczona libero, takiego doświadczenia w Bydgoszczy nam potrzeba. Powiedz kilka słów o sobie dla tych kibiców, którzy być może, chociaż wątpię, że tacy są, nie kojarzą Ciebie jako siatkarki.
No bardzo się cieszę, że mogłam dołączyć tutaj do zespołu. Panuje tutaj świetna atmosfera. Ja przyjechałam do Was z Gdańska. Grałam między innymi w Budowlanych Łódź, we Włoszech, w Radomce, a teraz zagościłam tutaj w Kujawsko-Pomorskim. No i czekamy, aż odwiedzicie nas na naszym pierwszym meczu ligowym.
Co sprawiło, a to mnie zastanawia i fanów naszych na pewno też, że zdecydowałaś się na klub z Bydgoszczy?
Co zdecydowało? Ja chciałam po prostu zmienić wszystko w swoim życiu i poznać nowych ludzi, poznać nowe miasto. Także wybrałam pałac, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolona.
Już zadowolona, znaczy, że przygotowania idą dobrze, dobre relacje z koleżankami. Jak to wygląda w Twojej opinii tych pierwszych kilka tygodni?
Przygotowania były bardzo ciężkie, naprawdę jedne z cięższych, jakie w ogóle miałam. Zaczynamy dopiero teraz gry sparingowe. Jeżeli mogę powiedzieć odnośnie zespołu, no to jest nas mało, ale tworzymy naprawdę zgrany zespół, mamy fajną atmosferę i mam nadzieję, że będziemy takim walecznym zespołem z pazurem i tego życzę sobie i życzę wszystkim moim koleżankom z drużyny.
Jak się spojrzy na Twój profil, jak tak się zagłębić siatkarski, no to chyba blisko 10 polskich klubów, dużo osiągnięć, może kilka z nich przytoczysz.
Dużo osiągnięć. <laughs> No, jakieś srebrne medale są w mojej karierze. Nie mam złotego, oczywiście wiadomo, chciałabym mieć. Czy będzie dane jeszcze w mojej karierze, tego nie wiem. Ale tutaj przyszłam i będziemy walczyć o jak najwyższe miejsca. Chyba tak naprawdę mogę powiedzieć, że będziemy walczyć o zwycięstwo w każdym meczu.
Wymieniłaś te osiągnięcia takie drużynowe, ale też nie bądź taka skromna, masz na koncie kilka naprawdę imponujących indywidualnych osiągnięć. Byłaś między innymi najlepszą przyjmującą ligi, ale też rozgrywek międzynarodowych.
No tak, w mojej karierze tak, takie przypadki się znalazły. Byłam parę lat w reprezentacji, za to też dziękuję panu Jackowi Nawrockiemu i panu Piotrowi Makowskiemu, który dał mi szansę tutaj pokazania się. Była to przepiękna przygoda. No, zakończyła się już w mojej karierze, raczej nie wydaje mi się, żeby kiedykolwiek się powtórzyła. Teraz jestem mamą, zajmuję się dzieckiem i to mi przynosi bardzo dużo szczęścia i radości.
Mama siatkarka to jest bardzo miły obrazek, tak z zewnątrz, ale to są niewątpliwie przyjemne obowiązki. Jak sobie to ogarniasz w Bydgoszczy? Jak to wygląda?
Jest naprawdę ciężko, ale mam wsparcie i mogę taką anegdotę powiedzieć, że przychodząc tutaj do Bydgoszczy na pierwszy trening siłowy, usłyszałam takie słowa, że w Bydgoszczy dzieją się cuda i mój syn zaczął mówić mama, więc dla mnie to jest najpiękniejsze cudo, jakie mogę mieć na ziemi.
O, to super historia. A Jesteś gdańszczanką, jak powiedziałaś, to piękne miasto. Bydgoszcz zdążyłaś już troszeczkę poznać, na przykład od strony Wyspy Młyńskiej, na której mieliśmy event promocyjny?
Oczywiście, mieszkam tutaj niedaleko hali, więc codziennie z synkiem spacerujemy sobie na Starówkę, zwiedzamy Wyspę Młyńską, zwiedzamy sobie wzdłuż Opery, poznajemy nowe zakamarki Bydgoszczy i mogę powiedzieć, że naprawdę, naprawdę Bydgoszcz jest piękna.
Jak synek ma na imię?
Aleksander.
Czy mogę cię zapytać, Agato, o twoją ksywkę boiskową? Czy możemy o niej powiedzieć? Bo nie słyszymy twojego imienia prawie w ogóle na treningach i meczach.
Tak, ona się przypamiętała, jak byłam jeszcze taką juniorką i została ze mną tutaj do dzisiaj, może z racji karnacji mojej skóry. <laughs> Czy mi się podoba, czy nie, to już jakby kwestia pozostaje tutaj, że pozostawię to tajemnicą, ale po prostu muszę ją zaakceptować.
Trzeba przyjść po prostu na mecz i posłuchać, jak krzyczą koleżanki na parkiecie.
Dokładnie, dokładnie. Ksywkę mam jedną solo, ale parę jeszcze innych się wkrada tutaj w zespole, także no, jest ciekawie.
Do Gdańska jest całkiem blisko. Czy ty możesz liczyć na jakieś wsparcie kibiców z tamtych stron, z tamtych okolic? Będą przyjeżdżać jakieś ekipy fanów do Bydgoszczy?
Jeszcze jakby to było parę lat temu, po zakończeniu Atomu, to naprawdę mieliśmy fantastyczny klub kibica, który jeździł za nami, nas wspierał, nawet te były dziewczyny, które grały w Sopocie. Teraz zobaczymy. Na pewno widziałam parę kibiców, którzy jeżdżą do Legionowa czy do Bydgoszczy. No mam nadzieję, że tych kibiców będzie coraz, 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 coraz więcej. I tego życzę.